Na trasie spaceru możemy zobaczyć głównie głowice, czyli kapitele korynckie i kompozytowe. Kolumny lub pilastry korynckie mają głowicę bardzo ozdobną. Jej kamienny koszyk uformowany jest z dwóch rzędów liści akantu. Powyżej liści znajdują się nieduże woluty, czyli element ozdobny w formie spirali, nazywany też ślimacznicą. W porządku kompozytowym woluty, czyli spirale, zajmują około 1/3 powierzchni całej głowicy. Sprawdźcie, czy dobrze rozpoznaliście porządki. Na głównym gmachu Uniwersytetu Wrocławskiego znajdują się głowice kompozytowe. Na budynku antropologii, stojącym na rogu Placu Uniwersyteckiego, również są kapitele kompozytowe. Naprzeciwko, na Kościele Uniwersyteckim, zobaczymy głowice korynckie. Również na klasztorze sióstr Urszulanek znajdują się kapitele korynckie. Podczas spaceru być może zwróciliście uwagę na budynek Ossolineum, na którym widać głowice kompozytowe oraz barokową kaplicę przy kościele świętego Wincentego z kapitelami korynckimi.